Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. W dzisiejszym filmiku przetestujemy sobie i nałożymy naklejki na paznokcie z AliExpress. Mam tutaj kilka różnych naklejek, zaraz sobie wybierzemy jedne. Będą to całuski. Rozpakowujemy sobie, wszystko jest zafoliowane, więc tutaj nic nam się nie powinno zniszczyć ani porysować podczas transportu. I mamy takie dwa komplety po 7 sztuk. I to wcale nie znaczy, że dziewczyny mają 7 palców, tylko mają różne rozmiary i żeby można było je po prostu sobie idealnie dopasować. Ja mam rozmiarówkę w sumie gdzieś, ponieważ ja sobie to dotnę albo dopiłuję to, gdzie mi nie będzie pasowało. Mi zależy po prostu na tym, żeby użyć samych buziaczków, tych różowych nie, ponieważ jakby nie widzę sensu naklejać sobie jednokolorowych jakichś naklejek. Mogłabym pomalować paznokcie po prostu na jeden kolor. Ściągamy folię ochronną i odrywamy sobie każdy paznokieć. Oczywiście jak wy będziecie chcieli sobie naklejać te jednokolorowe, no to tam wasza broszka, nie? Ja tam w to nie wnikam. Dobra. Moje paznokcie są przygotowane tylko i wyłącznie tak, że powycinałam skórki, opiłowałam je troszeczkę i pomalowałam je base coatem. Bierzemy pilniczek. Miałam sobie tutaj pilniczek z Sephory i zaczniemy od największego paznokcia. Przykładamy, czy pasuje. No jakoś tam pasuje. Ja mam bardzo krótkie paznokcie, więc tutaj jakby nie będzie jakiegoś super spektakularnego efektu. Natomiast jakbym miała dłuższe paznokcie, to one by nie przetrwały jednego dnia u mnie w pracy. Odklejamy naklejkę. Teraz musicie sobie tak palcem to wszystko ładnie podosuwać wszędzie, dokładnie, żeby te powietrze pouciekało. Żeby tu nie było żadnych bąbli. Jeżeli jakieś białe strugi dymu tutaj będą, to dlatego, że Dawid siedzi koło mnie i jara mi tutaj elektronika. Będzie trochę jak na baletach, jak puszczają ten dym. O! I mamy coś takiego. Widzicie, że tutaj jest troszeczkę ta naklejka za duża. O, jest buziaczek, ale zajebiście to wygląda. Dobra, i sobie opiłowujemy nadmiar. Delikatnie, nie chcemy spiłować paznokcia, tylko tą naklejkę, żeby odpadła. A to, co mi tu odstaje, to ja sobie na koniec wezmę cążkami, powycinam do skórek. I myślę, że będzie spoko. No, pierwszy buziaczek wygląda tak. No, teraz tak jak mówiłam wcześniej, sobie powycinam po prostu nadmiar naklejki.
Mamy już naklejone wszystkie naklejki, wszystko tam, co mi wystawało, podocinałam sobie cążkami do skórek. Jestem świadoma, że gdzieniegdzie jest krzywo, ale w sumie mam to gdzieś, bo z bliska paznokcie oglądam sobie tylko ja, nikt inny mi ich z bliska nie ogląda, więc z daleka wyglądają zajebiście. No, to teraz sobie nałożymy na wierzch top coat z Sally Hansen, żeby to wszystko troszeczkę utwardzić i gotowe. Ci, którzy należą do grupy na Facebooku Laik Makijażowy Iwunia 1990, widzieli już parę tygodni temu, że miałam na paznokciach te naklejki w kotki. No cóż, te naklejki nakładało się naprawdę bardzo ekspresowo i powiem Wam, że naprawdę mega mi się podobają. Przepiękne są te buziaczki, tamte kotki też naprawdę były cudowne. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, jak wyglądały na paznokciach tamte kotki, to możecie wejść sobie na moją grupę na Facebooku i poszukać gdzieś tam niżej, znajduje się zdjęcie. Link do mojej grupy na Facebooku znajduje się gdzieś tam w opisie. No więc tak, na podstawie tego, co zauważyłam nosząc tamte poprzednie naklejki, mogę Wam powiedzieć co nieco o tych też, bo to są te same naklejki, tylko po prostu z innym wzorem. Wytrzymały na moich paznokciach niecały tydzień, natomiast ja mam bardzo krótkie paznokcie, nie wiem, jak to by było na mega długich paznokciach, no, ale też z drugiej strony jakby w mojej pracy długie paznokcie nie wytrzymałyby jednego dnia, dlatego też no, jestem zmuszona nosić krótkie paznokcie. Ale też musicie zauważyć to, że skoro ja mam taką pracę, że długie paznokcie nie wytrzymują, naklejki też powinny się dosyć szybko zedrzeć, natomiast nie. Wytrzymały naprawdę niecały tydzień, było wszystko ok. W ogóle takie naklejki to jest bardzo fajna alternatywa, jeżeli potrzebujecie mieć coś fajnego na paznokciach, a na przykład nie macie czasu, bo powiedzmy, nie wiem, pracujecie w Sylwestra, wracacie do domu, jest godzina 15, a macie, nie wiem, na 18 imprezę, a macie brzydkie paznokcie, bo nie zrobicie sobie ich dzień wcześniej, bo wam się rozpieprzą w pracy. Tak więc siadacie, robicie sobie szybko naklejki na paznokciach i jazda na imprezę. Naklejki kosztowały grosze, naprawdę polecam Wam te naklejki, bo widziałam już testy na YouTubie naklejek z L'Oreala, z jakichś innych różnych firm i zawsze każdy mówił, że albo się same odklejały, albo bardzo szybko w ogóle się zdzierały czy coś. Te naklejki naprawdę bardzo fajnie się trzymają, jestem z nich naprawdę bardzo zadowolona i będę je cały czas kupować, bo po prostu są świetne. A może jestem jakaś taka, nie wiem, trochę głupia czy coś, ale takich wzorów nigdzie w Polsce za bardzo nie widziałam. A nawet jeżeli widziałam jakieś fajne wzory, to naprawdę były mega drogie. Te naklejki z L'Oreala, nie pamiętam, ile one kosztowały, chyba 3 dychy jakoś. Jeżeli podobała Wam się ta recenzja, jeżeli chcecie jeszcze więcej recenzji rzeczy z AliExpress, to bardzo proszę napiszcie mi w komentarzach, dajcie łapę w górę. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.